Widziałeś?
Jak już B mają zajęte. A wydałeś. Ej, to bitka widziałeś? Czy mi się nie? Coś mi mignął.
A, dobra, wiem.
Za side'em gdzieś jest. Żartowałem.
Ale ryj, dobra.
Pakujcie, ja patrzę.
Ej, bo siedzi.
Ej, nie wychylajcie kuchni.
Staj, staj, staj.
Jak side.
To jest na sajcie. Zabiję go.
Benek, chodź, tu stoimy we dwóch.
Chłop nie jedzie, on ma AWP. On wie o nas.
Jedzie.
Dostał. Party, odchodzi. Leży.
Tak, kuchnia 1 HP.
Ace, ace, ace.
Może nie 1 HP, ale mało ma.
Ace. Ale Byś
Ale dałeś. O.
Dobra, ja.
Widziałeś?
Jo. Według tego.
U, konektor. Pod schody może. Jest na schodach.
Ale to jest, ale movement. Widziałeś to?
Nie, ale nie. O!
Ale lotnisko. Dali fiuta.
Jesteś głupi.
Boję się.
Wszystko w twoich rękach.
Ja bym sobie nie ufał.
Ja tobie nie ufam, a co dopiero sobie. Znaczy co? Odwrotnie powiedziałem. Nie. Nie dostał nic.
<laughs>
Опять Б. It's B maybe, I think.
Już ich wymutuję.
Не, безум, безум. Бомби.
Już ich wymutowałem wszystkich.
Бомби, я ж говорю.
Stoję tak na tym.
Stay someone. Outside, car, car, car.
Один спрыгнул.
O, elo?
No.
Two car, two car.
Ale na git.
Bomb down. One more car.
Один еще в этом, в апсах ходит.
Dobra, wszyscy? Jadę.
Ups.
Jadę.
Блять, сука. One ups.
Dobra.
Nice.
Ja, co ty zrobiłeś?
Chcesz flesza mi tam, Odis? Chcesz flesza?
Dawaj, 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 dawaj. Aha! Co? To zobacz. Padnie, padł.
Patrz, to, Jezus. Idioci. Wjechali u ciebie tam.
Co rozdaję?
Tam, wydymani.
Widzisz to? Jakie banie. Dobra.
Dymanie.
Dobra.
AWP maybe, yes. Ladder room.
5.
Go B.
Palace, palace.
Zabili. O, jest jaki pany chłop, co jest?
Ja tak też czasami patrzę właśnie SWP. Tak, tak. Kanapka łupa.
Na pewno, ta.
<laughs> Widziałem tego flika.
No.
Nie no. Benek, widziałeś to flick rate? A widziałeś ten flick rate? Widziałeś to?
Zeskoczył stąd. Jest. Ma tego. Jest. Ma tego. Dwóch short.
Близко.
Sejwuj.
Nie hamuję do nie odróżniam mi od snu. Nie rozumiesz, lepiej zamilcz. Nie chcę bawić się tak już. Swój ruch.
O, jest pod schodami.
Co? A fajnie, że pakę wzięliśmy ze sobą. A, dobra.
Jeszcze.
A, dobra.
Jeszcze. Poleciał.
Jednego mniej. No.
Nie.
Strata
Wiedziałem. Ej. Już nawet nie wiadomo, jakiego ja mam no fart.
Ace robię, ace, ace, ace.
Wiesz, co się stało, Odis? Proszę, Odis, żyj. Nie, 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 nie pikuj, nie pikuj, biegnę, biegnę. Nie pikuj, proszę cię. Jestem. Nie, dobra.
W momencie się zabić. Trzech typa mi staje przed mordą i jeszcze oni się z nim bawią.
Ja...
Ty. No, zostaw to.
Nie. Klipuj to, klipuj to.
Patrz. Patrz się dzieje.
Klipuj to. Nie. <laughs> Klipuj to.
Nie wierzę w to.
Trochę nie widzę. Są lagi.